Nie jest to um, tysiąc denier, tak jak powiedzmy Maxpedition, ale ja myślę, że to jest jakieś około trzystu set. Nie wiem, patrzyłem, nie widziałem dokładnie gdzie, ile ten nylon ma. Ja myślę dwieście pięćdziesiąt trzysta zapewne jest jakości. E, na pewno nie jest e, firmowy, ale jest dobry. Jest wystarczająco dobry e, z tego co widzę, za, szczególnie za te pieniądze. E, zamki są zwykłe jakieś Amazon, Amazon zamki. To nie są na pewno Y K K, czyli standard najwyższy jakości, ale są dobre. Jedna rzecz, co w tych zamkach nie lubię, to jak widzicie mają tą membranę taką, że chowa ten zamek, że niby, że woda ma nie, do niego nie dojść, tego tamtego. Nie lubię tego w tych zamkach, ponieważ to w pewnym czasie, w pewnym czasie zacznie być nie takie gładkie, tylko odchodzić. Jak zacznie odchodzić, zaczną te zamki pewnie zaczepiać się troszkę. Przynajmniej w niektórych takich zamkach takie coś zauważyłem, no ale jeszcze zobaczymy. Po roku, po dwóch, może dam dla Was update, aktualizację, jak ta torba dalej się trzyma. Następnie po dwóch stronach, dlatego po dwóch stronach jest identycznie, kieszenie mamy identyczne, dlatego nie wiem, czemu tutaj tych przylotek nie dali. A mamy kieszeń, w którą powiedzmy tutaj mam ładowarkę do Canona mego. Cała ładowarka bez żadnego problemu wejdzie. I jeszcze troszkę miejsca mam. A co mogliby trochę inaczej zrobić tutaj spód tej to, e, kieszeni? Zamiast być taki płaski, to odkopnięty mógł być na, na dziewięćdziesiąt stopni. Troszkę więcej rzeczy by w niego mogło wejść. No ale okej. Nie jest źle, nie? Po drugiej stronie trzymam sobie mikrofon. To jest ten lavalier mikrofon, co Wam kiedyś pokazywałem. Oczywiście tutaj te paski tak samo są małej jakości. Te będzie bardzo łatwo wymienić, także to jest żaden problem. Klamry, wszystko powymieniam. Klamry zresztą, o, mówiąc o klamrach. Klamry są, um, nie są najwyższej jakości. Można je ścisnąć lekko, wygiąć, ale są wystarczająco dobrej jakości. Nie czuje się ta klamra żadna, jakby zaraz miało pęknąć, jakby e, szedł jakiś e, chiński taniec, nie? Dosyć, dosyć dobrej jakości te klamry. Następnie mamy trzy kompartamenty główne. Mamy jeden tutaj, drugi, w którym trzymam kamerę i obiektywy wszystkie, zaraz pokażemy trzeci, co powoduje, że ta torba kosztuje dziesięć dolarów więcej od tej tańszej. E, posiadamy wejście na laptopa, kieszeń na laptopa.
Zanim zapomnę, to powiem jeszcze tak. Torba nie jest wodoodporna, ale przyszła z pokrowcem wodoodpornym, który siedział w tej kieszeni właśnie. Ja go wyciągnąłem, nie noszę go przy sobie, nie jest mi potrzebny. Jakbym szedł gdzieś i zaczął deszcz padać, zawsze mam na sobie torby do śmietnika, zarzucić mogę na plecak, albo nawet poncho mam przy sobie. Lepiej jest niż ten pokrowiec zakładać, moim zdaniem. Następna rzecz. Pierwsza komora górna. E, porozmawiamy o tym. Tutaj bardzo ładnie wygląda, bardzo a, a estetycznie, ale mogłyby być jakieś zaczepy tutaj. Duża strefa jest, w której można było jakiś zaczep dać. E, sam może sobie w przyszłości, tak jak mówiłem, pododaję. Sam krawiec mi może zrobi, bo moje szycie jest takie, że tragedia. Ale z wyglądu jest bardzo ładna torba. Przejdziemy do pierwszej kieszeni. Właściwie przejdźmy do głównej kieszeni pierwszo. Pokażę Wam, co tutaj mam. Oczywiście nie mam kamery, nie mam obiektywu jednego i mikrofonu, którym nagrywam. Mikrofony noszę przy sobie dwa, poza tym lapel, czyli trzy razem wszystkie. E, mam video mic, e, Rode Video Mic i mikrofon, którym teraz nagrywam, Rode Video Mic Pro, który siedzi w tej komorze. Kamera siedzi w tej. Mamy dwa paski takie z rzepami. A jak widzicie, środek jest pomarańczowy. Mamy, mamy dwa wybory przy zakupie tej torby. Mamy wybór pomarańczowy lub szary. Moim zdaniem pomarańczowy jest o wiele lepszy. Uwielbiam torby z wkładkami, środkiem, które są e, jaskrawy kolor. Nawet torby, które są um, do bushcraftu czy coś. Bardzo lubię to, ponieważ jest o wiele łatwiej znaleźć rzeczy, których szukasz. Nawet najmniejsza rzecz, jak ten kabelek, bardzo łatwo widoczny jest przy kolorze, który się kontrastuje. Przy szarym kolorze to by było ciężko znaleźć. Dlatego, moi drodzy, bardzo polecam, jeżeli macie opcję, kupywać e, torby z jaskrawymi środkami. Nie jesteśmy na wojnie, nie jesteśmy komandosami, nie musimy się chować przed nikim. A nawet jakby, to jedynie to widać, kiedy torba jest otwarta. I można zrobić do tego argument jeszcze, że jeżeli używasz to w bushcrafcie, to w, w razie awarii jakiejś możesz użyć to do sygnalizowania, nie? Tak. No ale okej, co jeszcze w tej torbie mam? Mam jeden obiektyw mój, pięćdziesiąt milimetrów, którego recenzja będzie a, może już niedługo do Canona. To jest e, S T M, czyli cichy ten e, obiektyw. Oczywiście VideoMic Rode.
GoPro. Następny obiektyw mój, który bardzo mało używam, on przyszedł z kamerą, to jest pięćdziesiąt pięć do dwustu pięćdziesięciu milimetrów. Rzadko, rzadko go używam, kiedy będzie używany, przy-, u-, używany przeważnie jest do strzelania zdjęć, e, zwierząt w lesie. No i mam jeszcze Sony Action Cam. A, co tu dużo mówić, wspaniała kamera, nie? No zresztą GoPro nie jest też tam tragedia. E, zanim przejdziemy do innych kieszeni, to porozmawiajmy o tych rozdzielaczach. Tutaj, jak widzicie, mamy dwa duże i parę małych. Mamy tutaj cztery teraz małe, jeszcze ja dwa mam wyciągnięte z tej torby, bo mi za dużo na razie było. Tutaj, jak widzicie, tak on wygląda. A szwy na nich, no, było nie było, nie są równe, ale na torbie nawet Canona, którą mam, z Canonem przyszła, to jest torba, którą dużo ludzi uważa, że to jest standard w, e, jakości toreb. Oczywiście to jest innego rodzaju torba niż ta, ale standard. Tak samo szwy nie są wspaniałe. Trzymać, aby trzymały, będzie spoko. A cała torba zrobiona jest z microfiber, e, takiego, e, materiału. Nie gładkiego jak Canon, powiedzmy, tylko taki, no, czuję się jak microfiber, nie? Bardzo, bardzo fajna rzecz. Um, bardziej lubię to niż ten śliski. Prawdę mówiąc. No okej, zamknijmy główną komorę. O, jeszcze głębokość tej komory. Mam tutaj taśmę. W inczach Wam podam sobie, przeliczcie na centymetry, jak Was interesuje. Głębokość mamy jakieś pięć i, pięć i quarter, pięć i pół. A to na dole to jest najgłębsza, a na górze mamy trzy incze, czyli dosyć głęboko jest, nie? Dużo rzeczy w niego wejdzie. Jak widzicie, tutaj te mikrofony bez żadnego problemu trzymam. Większe obiektywy. E, praktycznie można nawet dwie kamery tutaj nosić. W tej torbie się zmieszczą. No za dużo obiektywów wtedy nie wejdzie, tego tamtego. Mówię kamery D S L R, takie jak nagrywam, nie? No ale okej. Okay. Szerokość torby, jak kogoś interesuje, mamy jakieś czternaście inczy na wysokość maksymalna dziewiętnaście inczy i grubość dziewięć, osiem i pół. E, wszystkie oczywiście statystyki takie są podane na stronie Amazonu, gdzie można tą torbę kupić. Przejdźmy dalej.
W zewnętrzną kieszeń. A ta kieszeń, moi drodzy... O, jeszcze pierwsza kieszeń, jak widzieliście, otwiera się jak clamshell, czyli do, do samego końca możemy ją otworzyć. Zewnętrzna kieszeń, moi drodzy, otwiera się tylko tak troszkę bardziej niż do połowy, co mi bardzo się nie podoba w tej torbie. Tylko tak ona się otwiera. Moim zdaniem powinna się otwierać też do samego końca jak clamshell. O wiele łatwiej wszystko by było w niej znaleźć. No ale niestety, tak jak mówię, to jest torba budżetowa. Tutaj mamy siateczkę dużą, jedną. Z taki mały frędzelek tutaj wisi. To jedynie co jest, to to za-, zabezpiecza nasz zamek, żeby nie obcierał nic w tej torbie. No, możemy włożyć parę jakichś tam małych, śmiesznych rzeczy. Tutaj włożę adapter ten jeszcze. W głównej komorze tej o-, tej oto kieszeni mam kartę białego balansu, o której w przyszłości porozmawiamy. I parę innych małych rzeczy. Przepraszam. Mój mały, e, Joby Gorilla Pod, Multitoola i stojak następny, który używam do mikrofonu dodatkowego. Jeżeli mikrofon dodatkowy używam, jeden z tych dwóch właśnie Rode. Po drugiej stronie mamy jedną większą kieszeń, w której mam jeszcze inną kartę, o której też w przyszłości porozmawiamy. Karta kolorów. Tak wygląda. W przyszłości Wam wytłumaczę, co to jest. Jeszcze sam się uczę, jak to używać. No i po drugiej stronie mamy ten White Balance Card, tak samo. Kartę białego balansu, co możemy używać. Oczywiście jest malutka. Następnie mamy dwa, po, dwa a, miejsca na długopisy, ołówki. Następną kieszeń bez rzepy już. Zameczek na klucze, do trzymania kluczy. I z tyłu mamy jeszcze jedną większą taką, e, kieszeń, która nie idzie do samego dołu, idzie tak dotąd gdzieś. Czyli no tak osiemdziesiąt procent wysokości. Ta kieszeń by była o wiele bardziej, e, przydatna, żeby się otwierała do samego końca. Nie podoba mi się to, że się nie otwiera do samego końca, no ale jak widzicie, można zapakować w to parę rzeczy ładnych, nie? Tak czy inaczej, tylko ciężej troszkę już je znaleźć. Zaraz schowam to. To, moi drodzy, będzie chyba następny film, o tym będziemy rozmawiać. Karta białego balansu. No i ostatnia, trzecia komora.
Nie ma co tu dużo rozmawiać, mam białą kartkę, zanim miałem kartę białego balansu, to białą kartkę używałem. No i mamy kompartament na laptopa, do siedemnastu inczy laptop wejdzie. Jeden duży problem z tą torbą, nieważne czy tania jest czy nie. Um, jest problem taki, że tutaj mamy oczywiście obite ładnie boki tego tamtego, ale moi drodzy, spod tej torby, pomimo że mamy obicie tutaj pod kamerę, nie ma obicia pod laptopa. W tym miejscu jest, ok, jest małe takie obicie, takie półokrągłe, ale jest dużo miejsc, w którym palcem normalnie dotykam do palca. Większość miejsc. Jest taki malutki bumper tutaj po środku tylko idzie. Zderzak taki malutki pianki. To jest bardzo, bardzo zła rzecz. A ja mój iPad, jak tutaj wrzuciłem pierwszy raz, iPad uderzył prosto w ziemię. No, nie połamał się, nie pękł ekran więcej niż mam pęknięty z innego powodu, ale uważam, że to powinni polepszyć trochę, dać pianki od końca do końca. Następna rzecz, e, powinni polepszyć te paski w tej torbie. E, nawet jeżeli parę dolarów do, do kosztu by doszło, to paski o wiele, e, mogliby dać lepsze. Paski są bardzo tanie, dobrej jakości. A, albo nawet mogło się pozbyć tej pokrywy na deszcz i dać nam lepsze paski. Poza tym, moi drodzy, no było nie było, torba kosztuje trzydzieści dola-, trzydzieści pięć teraz dolarów. Za tą cenę jest niesamowita torba. Jeżeli potrzebujesz torbę na rzeczy elektroniczne jakieś, jak kamery i takie inne rzeczy, bardzo, bardzo Wam to polecam. Nawet ja myślę, drona można tu by w tej torbie jakoś nosić można było. Jest na tyle dobra, że duża, że mniejsze drony by weszły w to. A są inne torby, które mi się podobają, które chcę kupić, ale moi drodzy, one kosztują po dwieście trzysta dolarów. E, I niedużo lepsze są e, jakościowo niż ta torba, ja dumam. E, patrzyłem, sprawdzałem, dotykałem je, no niedużo inaczej się czują. Także no bardzo, bardzo polecam dla Was tą torbę. Za trzydzieści pięć dolarów nie możesz się pomylić, nie możesz błędu popełnić, żeby kupić sobie torbę, która będzie Tobie pozwalać łatwiej o wiele Twój sprzęt nosić. Zawsze będzie Ci łatwiej nosić nawet samą kamerę i jeden obiektyw w plecaku, niż w torbie, która wisi Tobie na boku.
Ok, moi drodzy, linka dla Was dam. To będzie mój e, affiliate link do tej torby i do torby też bez e, laptopa, kompartamentu, ale polecam dla Was to kupić i polecam dla Was, ponieważ za parę dolarów macie laptopa sobie w przyszłości możecie wrzucić. Prędzej czy później przyda Wam się ta dodatkowa kieszeń, czy do laptopa, czy do iPada, czy do czegokolwiek innego. I bardzo polecam Wam wnętrze pomarańczowe kupić, nie szare. O wiele łatwiej znaleźć swój sprzęt. Ok, ziomy. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam to coś pomogło. E, widziałem na YouTube, że... O, jeszcze jedna rzecz zapomniałem. E, to jest właśnie takie dziwne o tej torbie, że niektóre rzeczy są przemienione, jak te paski, a niektóre rzeczy są bardziej już takie premium opcje. Um, paski mają gumki tutaj takie do utrzymywania końcówek. Tych gumek często nawet w droższych, takich bardziej jakościowych torbach nie ma, a tutaj w torbie, która jest na budżecie, mamy te gumki. Parę innych rzeczy też takich właśnie tutaj jest, te, jak te szlufki tutaj. No niektóre są rzeczy premium w tej torbie, a niektóre takie są, że czemu tak było zrobione? Tak jak powiedzmy zaczep na tripod tutaj, a nie w środku, nad, pod spodem. Może w przyszłości Amazon zrobi rewizję tej torby. No ale okej, moi drodzy, jeszcze raz, bardzo polecam dla Was tę torbę. E, w ogóle większość rzeczy Amazon Basics jest dobrej jakości za te pieniądze, co płacicie. I mam parę innych rzeczy od nich, które chcę zrobić review. E, oczywiście tą torbę ja sam za swoje pieniądze kupiłem. To nie było dla mnie dana ta torba na żadne review. Nie było płacone dla mnie, nikt nie płacił. Robię to z własnej woli, z własnych pieniędzy. Ok, dzięki za oglądanie, dzięki za wasze subskrypcje. Jeżeli posiadacie tą torbę albo jakąś inną, powiedzcie dla mnie, co i jak używacie, do jakiego sprzętu. Zawsze, zawsze próbuję coś nowego się nauczyć. Dzięki, na razie.
Stay in this moment.